Dlatego, że w momencie, kiedy zaczymy, zaczynamy używać tego pojęcia ekopoezji, ekopoetyki czy ekopoety, ta rzecz, ja powiem, ta rzecz, którą Piotr Śliwiński powiedział wczoraj a propos Edwarda Pasewicza, zresztą powiedział też to, to, powiedział to żartobliwie, to, że Edward Pasewicz to czołowy polski ekopoeta i, i powtórzył to kilkakrotnie, żeby publiczność zapamiętała.
Który pociągnie za sobą falę.
Niech Państwo zobaczą, to on jest <laughs> oto czołowy polski ekopoeta. I jakby e, e, oczywiście to, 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 to było wypowiedziane, było to, było to wypowiedziane żartobliwie, natomiast e,
Fali to raczej nie pociągnie.
Zbyt dosłownie <laughs> rozumiesz metafory.
W naszej wczorajszej bytności w Darkroomie, Grzesiu, już nie ma żadnych metafor.
no to jakby odchodzenie od metafor w stronę e, bardziej dosłownego i bezpośredniego przedstawiania rzeczywistości jest jak najbardziej tutaj też dla nas istotne, bo chodzi poniekąd o kontakt z rzeczywistością, także materialną rzeczywistością. Ale ja chciałam powiedzieć o tym, że jakby ta kategoria właśnie ekopoety może być kłopotliwa czy niepokojąca ze względu na to, że pojawia się takie niebezpieczeństwo, że ktoś dostanie taką etykietkę, a z etykietkami problem zasadniczy jest taki, że jakby w momencie, kiedy przykleja się jakąś etykietkę komuś, to tak jakby ta etykietka miała wyczerpywać wszystkie sensy, wszystkie znaczenia tej poezji. Oczywiście to jest bardzo złe i, i myślę, że nikt tutaj tego nie chciałby czegoś takiego robić. Natomiast jeżeli um, powiedziałam, um, że wszystkie wiersze są w, jakiś, w jakimś sensie um, ekopoetyckie, um, to chodziło mi po pierwsze o coś takiego, że nie jest koniecznie tak, że z perspektywy ekokrytyki zawsze ciekawsze są te wiersze, które dosłownie, bezpośrednio i otwarcie nawiązują do kwestii ekologicznych, czy jakoś bardzo otwarcie mówią, mówią o naturze, bo bywa tak, że wiersz, który właśnie nie czyni takich otwartych nawiązań do kwestii środowiska naturalnego, udaje się przeczytać w bardzo ciekawy sposób przy, przy pomocy narzędzi, które nam proponuje ekokrytyka. I ekokrytyka, tak jak powiedział Grzegorz na samym początku, w, w najogólniejszym zarysie polegałaby właśnie na tym, że staramy się patrzeć na teksty, różne teksty, także teksty kanoniczne i, i wielokrotnie już czytane, w taki sposób, żeby jakby spróbować się dowiedzieć, co te teksty mówią nam na temat relacji pomiędzy człowiekiem i środowiskiem naturalnym, ale nie tylko naturalnym, ale również środowiskiem wytworzonym przez człowieka. Jak rozumieć tę te, te, tę tezę, że każdy wiersz no, coś, coś, coś o tej relacji nam opowiada? Jakby jest na to kilka sposobów, jak sądzę. Pierwszy sposób byłby taki, i o tym mówiliśmy już kilkakrotnie, tak, że jakby słowo ekologia zawiera w sobie greckie słowo oikos, które oznacza po prostu dom. I <clears throat> jeżeli pójdziemy tropem na przykład Heideggera, który mówi o tym, że poezja jest sposobem zamieszkiwania ziemi, to nie musimy jakby ściśle trzymać się tego, co mówi Heidegger, ale możemy w ogóle popatrzeć na poezję jako na taki sposób roz, rozgaszczania się w, w przestrzeni czy, czy w rzeczywistości.
I tutaj z punktu widzenia ekokrytyki, powiedzmy, czy krytyki ekologicznej, po angielsku częściej się używa sformułowania environmental criticism, czyli w słowie environmental właściwie nie pojawia się natura ani ekologia, tylko właśnie środowisko. To ten sposób czytania skupiałby się może, może bardziej na, materi- na materialnych aspektach rzeczywistości, to znaczy na tym, w jaki sposób wiersz pozwala na nawiązanie kontaktu właśnie z materialną rzeczywistością. W naszej wczorajszej rozmowie z Piotrem Śliwińskim to właśnie doszliśmy do takiego wniosku, że jakby głównie tutaj można byłoby te, te, tego politycznego, polityczności tekstu się dopatrywać, tak? Czy właśnie jakiegoś takiego, no właśnie tego, jakby może, ten, może, to, może to pojęcie ekokrytyka jest tutaj odrobinę zawężające czy mylące, że bardziej chodziłoby nam o, o, o przyglądanie się różnym sposobom, w jakie tekst wchodzi, wchodzi w relację, spotyka się z, no, z materialną rzeczywistością. I ja miałabym jeszcze kilka sposobów na mówienie o tym, ale nie chcę mówić w tej chwili za długo, może, nie wiem, może oddam głos na razie komuś, bo jakby tutaj mogłabym pociągnąć wątek psychoanalityczny też i, i, i tego spotkania z, jakby z materialną rzeczywistością w różnych jakby aspektach, tak?
Mhm.
Włącznie z tym, że, że poezja wydaje się być bardziej cielesnym z e, e, użyciem języka niż e, różne inne sposoby używania języka, chociażby...
Ale to może, to, to może rozłoży się na, na całą naszą dyskusję.
Dobra, okej, dobra. Dobrze.
W, w tym kontekście można jeszcze wspomnieć o jednej kategorii, która weszła do słownika ekokrytycznego za sprawą chyba najpoważniejszego, najważniejszego teoretyka literatury i ekokrytyka, Lawrence'a Buella, który jest pracownikiem Uniwersytetu Harvarda i dzięki temu, że zajmuje tak wysoką pozycję w amerykańskiej akademii, ekokrytyka jako sposób czytania. Nie jako metoda, tylko jako pewien sposób patrzenia na tekst. Bo to nie jest jedna metodologia, to nie są określone narzędzia, z którymi krytyk, a też i zainspirowany przez niego czytelnik zaczyna analizować tekst literacki. Dzięki Lawrence'owi Buellowi ekokrytyka w Stanach Zjednoczonych weszła jak gdyby do komunikacji akademickiej. Zaczęto ją zauważać, zaczęto ją doceniać, zaczęto się nią zajmować w bardziej poważny sposób. Wcześniej była traktowana z pobłażliwością.
A przepraszam, że panu przerwę. Czy my w Polsce też mamy ekokrytyków?
Zaraz do tego, zaraz do tego dojdziemy. Tak, tak.
To takie pytanie ignoranta. Wybitnych szczególnie ekokrytyków.
Nie, nie, zigno, nie zignoruję pytań <laughs> od publiczności, tylko, tylko za, za sekundę o tym, o tym wspomnę.
To mnie bardzo interesuje. No przepraszam, że panu przerwę.
Nic nie szkodzi. Więc Lawrence Buell, dzięki któremu ekokrytyka została wyniesiona jak gdyby do, do problemu, także w sferze akademii, bo w sferze społecznej ona była problemem od bardzo dawna i pojawiała się wielokrotnie przy różnych okazjach i pod różnymi przebraniami. Stworzył kategorię Ekologicznej nieświadomości. Ekologicznej nieświadomości tekstu. To jest termin, który wychodzi, którego od, źródłem jest pojęcie Fredericka Jamesona nieświadomości politycznej tekstu. Jamesonowi chodziło o to, że tekst literacki, w którym nie ma bezpośrednio wyrażonej e, opinii politycznej, nie ma postulatu politycznego, za którym nie kryje się żadna ideologia polityczna, e, mimo wszystko można e, czytać z perspektywy e, politycznej, dlatego że e, rugując jakiś temat, pozostawia e, ślad, pozostawia puste miejsce, które także jest z politycznej perspektywy znaczące. Dokładnie tak samo jest z ekologiczną nieświadomością. Znaczy w momencie, to co Jacek powiedział na, na początku, w momencie, w którym zastępujemy pewne rekwizyty w wierszu, kiedy znika drzewo, a pojawia się samochód, to niekoniecznie jest tak, że wiersz przestaje być ekologiczny, a przynajmniej na, a na pewno nie jest tak, że nie da się go z ekokrytycznej perspektywy przeczytać, ponieważ to zniknięcie, to wyczyszczenie wiersza z, z określonych rekwizytów także jest bardzo, bardzo znaczące. Odpowiadając na Pani pytanie, ekokrytyka w Polsce jest zupełnie nieobecna i to jest też powód, dla którego zdecydowaliśmy się zorganizować ten mini festiwal, prezentując zarówno poezję, jak i próbując wprowadzić do polskiego obiegu kategorii krytyczno-literackich właśnie, właśnie ten termin. Ale dlatego chciałem zapytać jeszcze Ciebie, Julia, za, zanim, zanim przejdziemy do, do kolejnych tematów, jakie są w ogóle źródła ekokrytyki? Bo, bo rzeczywiście jest tak, że prawie nic na ten temat, oprócz kilku osób, które się tym zajmowały, nie wiadomo na, nie, nie wiadomo kiedy powstała, czym się dokładnie zajmowała, jakie były inspiracje.
Nie. Mhm. Mhm. Y, tak, to jeszcze tu, tu, kontynuując to, co powiedział Grzegorz, rzeczywiście chyba nie ma w Polsce ekokrytyki i y, otwierając rozmowę na ten temat, y, to chyba to, co próbujemy zrobić, to y, jakby opo- opowiedzieć o tym, jak ekokrytyka wygląda właściwie w obszarze literatury języka angielskiego i postawić pytanie o to, czy ona w jakiś ciekawy sposób może oświetlić polską literaturę i polską poezję. Jakby tutaj na to na, na razie gotowych odpowiedzi nie ma, czy nie ma gotowych odczytań. Natomiast jest właśnie taka jakby otwarcie takiej przestrzeni, prawda? Co, co te narzędzia, te pomysły, te, te rozważania mogłyby nam powiedzieć o polskiej literaturze, czy jakoś ubogacić naszą refleksję na, na temat polskiej poezji, czy, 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 czy literatury w ogóle. Jeżeli chodzi o źródła ekokrytyki, czy o historię ekokrytyki, to ona pochodzi, tak jak już powiedziałam, z obszaru literatur anglojęzycznych i Właściwie zaczęto tego terminu używać, zaczęto uprawiać taką krytykę na, na większą skalę mniej więcej w latach siedemdziesiątych, czyli tu jakby oczywiście nie bez znaczenia jest kontekst rzeczywisty, tak, czyli fakt, że w latach właściwie sześćdziesiątych na, na, na ogromną skalę ludzie zaczęli sobie zdawać sprawę z, z zagrożeń ekologicznych, pojawiły się w ekologii dyskursy apokaliptyczne i, i, i ta rzeczywistość siłą rzeczy miała też wpływ na rozważania o sztuce i literaturze. I same początki ekokrytyki dotyczyły jakby powrotu do poezji romantycznej, angielskiej przede wszystkim, czyli zaczęto na powrót czytać takich autorów jak Wordsworth czy Coleridge.